Siemanko, z tej strony BarGal, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite Battle Royale. E, dzisiaj moja siostra się z wami przywita, proszę mówić.
Elo.
Co? Przywita się?
No.
E, jej kanał będzie w opisie filmu, zapraszam do niej. Kto lubi pet shopy, zapraszam serdecznie. Dobrze, w tym odcinku będą normalne gameplaye, tutaj więc pogramy se. Y, tutaj weźmy może z tego sezonu jakiegoś skina. Co na serce? Za gruby. <laughs> Haha, banana weźmy. Mm, albo chyba, że Spider od Survivalu, na tryharda, kurde. O, klasyczna. Dobra, to będą oddziały z randomami. Lecimy. Dobra, wczytaje się gierka. E, jak chcieliście wiedzieć, to jestem na takim stopniu, jak widzieliście. Dawno nie grałem, no ale niech będzie. Już opening wleciał na kanał. Bardzo fajny. Dużo komentarzy. Widziałem. Dobrze się przyjął, więc chyba będzie więcej Fortnite'a na kanale. Codziennie będą wlatywać dwa filmy z YouTubers Life i z Fortnite, albo nawet dwa. Jak będą dobre statystyki, więc lecimy. Masz jakiś problem, Bambiku? Dobra, lecimy go położyć. Leży, okej. Może na przyjemny rym? No, drużyna, kurwy je. No szybciej, no ustalam. No gdzie lecisz? Na S D B? Gdzie ty, typie, lecisz? Dobra, na S D B. A fiolet gdzie leci? Fiolet to chyba jakiś bywulec. Ale walić. No to sobie lecimy na sadybkę. Ten tryb mi się podoba, bo jest to portaweczka, te, ten pistolet maszynowy, wiecie, który. On jest najlepszym pistoletem, który w życiu był w tej grze. Bardzo go polecam na dobitki. Lecimy. Ożeż my god. Spadam jak najszybciej.
To mamy Kewika i pułapkę. Słabo. O, typek ma Galaxy. No. Galaxy fajny skin, że... O kurde. Dawaj go, typie. Dawaj go. Dawaj go. No ty bambolu! A ten poleciał se. Dobra, ale bambiki. Ja broni nie miałam, to co kurde miałam zrobić? Lepiej chyba na zwykły oddział lecimy. I no, z pięć gierek i to będzie koniec, ale może więcej. Wolicie, czy on nagrywał solo, czy o parę, czy oddziały? Napiszcie w komentarzu. Chętnie se poczytam. Dobra, lecimy. Zobaczymy, jaki skład będzie. Bo jak ten, co mi zrobił wina, no to dodam mi do znajomych. Kiedyś miałem taki, w siódmym sezonie mnie uratowały. Co chcesz? O! O! No, no, no. Perfekt! Z dabami. Tylko prawym. Terrory. Tymek ma katanę, ja też mam. O, żniwiarz, to chyba będzie pro skład. Dobra, przyjemny Tilted Towers. Dobra, jak na słonę chcecie. No to lecimy na słonę. Podziękujmy kierowcy busa. No i lecimy. Ringo Rola. Dobra. Jak ja gram z Anglikami, to oni czytają mój nick taki T C M BarGal. Kiedyś miałem nick BarGal YouTuber. No i typek jakiś e, Polak do mnie mówi e, BarGal, podaj swój kanał. Ja mówię, what the f... O Jezu, tamten typek ma... Współczuję. Ładnie typy. O, pompeczka. Może być. Jak tu jest fioletowa pompa taktyczna, to się ucieszę. O.
Zamknę drzwi, może ktoś się załapie. O nie, te gówno. Jezu, to chyba... To lepiej chyba tu zrobić. Przeszukaj skrzynię. Dobra, lecę do nich. Dobra, zginęli, trudno się mówi. Ja z typem zostałem. Kurde, za gówno. Dobra. Tu nic nie ma. Typy, co robimy? Idziemy ich pokonać? Dobra, spróbujmy tego typa. Obity z pistolecika. Jakiś tryhard. Kurde! Jak mnie obudował chamsko. Paku, motherfucker. Jezu, jaki bambol, ja bym se... O Jezu, jaki bambol leftem! No kurde. To lepiej se chyba zagramy solo. Zdecydowanie. Te oddziały to jakieś są. Kurde, nie mogę się do czegoś tego podłoka dolała. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Dobra, na solo turniej. Nie wiem, czy kampa się będzie wam podobać, ale chyba nie. To lepiej chyba pogram z zwykłe solo i na Tilted Towers. No to standardowy gameplay jak musi być.
Moja siostra coś mi robi zdjęcia, jak nagrywam. Ale niedługo się pojawi kamerka, tylko na razie oczywiście jej nie mam. Niestety. Trudno się mówi. No ale niedługo wejdzie. Jakby możecie, jak chcecie wiedzieć, jakim programem nagrywam, to O B S Studio bardzo polecam. Dobry program do nagrywania. To tym programem nagrywam wszystkie moje odcinki z gry na razie. Kurde, ale by headshota wyrwał. Ale heada. Dobra. Ale headshot to był ładny. Ha! Gei, boi. Dobra, na ty, to niech się dzieje. Lecimy. Mam słuchawy, więc kurde, słyszę typków i lecimy. Bobina. Ostatnio na turnieju byłem jeden na jeden, ale strefa mnie zabiła. Już dwa razy tak miałem. Mam tego dość. Tylko że to jakiś tryhard, spoceniec, którego by się nie dało zabić, bo on po prostu budował jak jakiś debil szalony. Więc bym miał przerąbane. O nie, najgorsza loty na świecie. Czy na Simona lecieć? Na Lizaka. O ty kurwa. No to spindalam. Bandaże i jakiś siakacz. Kurde, ale się cykam trochę. Co tu się do cholery prawe? Co to jest za gówno, no? Co za tryhardy spocone. Nie no, ja nie lecę na ty, te tryhardy spocone na tym są i ja mam tego dość. Zaraz rage'a dostanę. Dobra, jeszcze z dwie gierki to będzie na koniec w tym odcinku.
Jezu, dlaczego wy widzicie tą godzinę, jaka jest? Sorry, że tak późno odcinek, ale wejdzie szybko, bo mi się szybko renderuje filmik. Dzisiaj jeszcze już wejdzie i będzie wszystko gites mają. Lecimy. Jezu, naj... to jest dziwne to jest. Ale to jest dobre do unikania strzałów. I to bardzo dobry. Ale wystarczy, że tak przy nim staniesz i będziesz celował w ciało. Ale z daleka? Ja też w sumie. Ale to teraz na, kurde, wypasiona chciałby, żeby zmienili. Mm, na sklepową. Może trochę lepiej podzielić te Tilted Towers tryhardy spocone, które rozwalają budynek. Jakoś mnie pocisnął, trafiałem bez lunety tym. Pi, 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 pi. Nie będę tego oceniał, bo mnie film usuną z YouTube'a. Unii to to jest jakaś walka o broń, że tak powiem. Okej, tutaj. Wchodzimy, zabieramy pompeczki i robimy fraga. Leży. Leży. Dobra. No poczekaj, Kasia. Dobra, siostra mnie męczy. Kurde, ale mnie pocisnął. Nie no, miał pompę dobrą. Ale what the gierka, ale fragi cisnęły. To było takie headshot, headshot. Jeszcze raz zasady B i ten sam domek. Ale to był fart, że była niebieska pompa. No, ostatnia giereczka i myślę, że to będzie koniec. W komentarzu musicie dacie, czy filmy ładnie wychodzą, czy mamy montować, bo ja je na razie nie montuję. I nie wiem, jak je montować. Możecie dodawać propozycje w komentarzu, jak zmontować filmik. No ale lecimy. Ostatnia giereczka.
Kiedyś nagrywałem tylko takie vlogi z muzyką, nic nie mówiłem. A teraz to kurde gameplaye z gier. Jeszcze w tym odcinku pokażę wam moje gry i możecie z nich wybrać, jakie mam nagrać. Czekaj, zrobimy do tego taniec. Mm-mm. Mm, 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 mm. Nie wiem, czy teraz bardziej na słonem. Sobie tak zawsze jak mówię, jest piosenka taka w tym busie, bo ja to ja taka Asa Isa Under Umen. To jest dziwne z mojej strony, ale mi się podoba. Jakiś marshmallow, Nemo marshmallow. No, rymuje się w sumie. Oh no! Oh no! Z bananek. Tu, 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 tu. Mamy pompę. No nie, no co za gówien! Ale rejty dostałem, kurde, no typek mi na mordę przyczepił i uciekał. Co za bambik. Dobra, myślę, że to było na koniec w tym odcinku. Dużo rage było w tym odcinku. Ale to by było na koniec, więc na razie.